Cześć, dzisiaj Wam pokażę kolekcję szminek, błyszczyków i pomadek. Zapraszam serdecznie. Zaczniemy, tutaj mam takie luzem 4. To jest od Eveline i to jest Velvet szminka w płynie matowa o numerku 413. I już Wam pokażę, jak ona wygląda. I ona tak wygląda. To jest taki róż, trochę nude róż. Bardzo fajna szminka. Następny to jest błyszczyk też od Eveline i to jest taki troszeczkę top coat powiększający usta z taką delikatną drobinką złotą. Bardzo ona się fajnie mieni na ustach. No i to jest zwykły taki błyszczyk. On tutaj chyba to jest numerek 01 czy 01 top coat pisze. Też od Eveline. I następna to jest taki nudziak, jak tutaj widać na zakrączce, ona jest taki sam w środku. Matowa Lip Ink z Golden Rose o numerku 02. Ona jest z Golden Rose. Też bardzo fajny kolor. Matowy odcień. I tutaj taka z Avonu o numerku, właściwie tutaj numeru nie ma, tylko jest nazwa. I w kolorze, już Wam pokażę, też taki nudziak. A teraz przechodzę do tego pudełka. A w pudełku mam bardzo dużo szminek, uzbierało mi się trochę. Tyle mam szminek, wszystkich. Więc ja Wam tutaj będę pokazywała. Mam coś takiego z Oriflame, to jest takie masełko różane. Jak ono się nazywa? Czy tutaj jest jakaś nazwa? Raczej nie ma. Takie różowe masełko do ust. Szminki, tutaj Wam pokażę może błyszczyki powiększające usta. Oh My Lips z Chili i to jest numerek 02. Z Chili. Z Eveline. Tutaj jest następna z jadem pszczelim, ta mi się najbardziej podoba, ale troszeczkę mrowią. I to jest numerek 01 bodajże. Tak, 01. Dalej, tutaj mam już troszeczkę jest ze mną, 04 z Bell. Taka matowa szminka różowa. Tutaj mam coś z Eveline. Dużo mam z Eveline i Avon, bo tam jestem, w Avonie jestem ambasadorką, więc troszeczkę mam. I to jest numerek, też matowa szmineczka i to jest numerek 06. I tu jest chyba nazwa.
Taki brudny róż. Tutaj jest z Avonu i nazywa się ona, nie wiem, czy mi cokolwiek, o, jest. Tutaj mam z Carmexu taką limonkową, przeźroczystą pomadeczkę. Tutaj mam z Deli o numerku takim, to jest taki pomarańczowy koral. I następne to jest z Avonu, to już takie czerwienie mocniejsze, brudne. Nie wiem, czy wam tutaj... Chciałam, żeby to się... O, jest nazwa. O, i ona jest tutaj... Nie ma jej, bo jest wydłubana trochę. O, i tutaj mam jeszcze z Avon Color Trend i ona jest taka kolorowa, taka zwykła, nic nadzwyczajnego. Tutaj jest taki brudna czerwień. Nie, tutaj jest nudziak. O. Nudziak jest tutaj. I tu jest taka z tą wstążką. Nazywa się Super Red, czy coś takiego. I ona jest taka. I to by było na tyle. Tutaj mam taki sztyft z Mark, ale to jest taki, wiecie, zwykły. Nic takiego. W sumie jego już jest tutaj mało. On jest też do ust i do policzków. I to by było na tyle. Nie mam, jak wiecie, zobaczcie, za dużo tych szminek, ale jest ich trochę. Nie używam wszystkich. Zdecydowanie częściej używam po prostu o tą z Avonu srebrną i te. No i to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Możecie subskrybować. Chętnie Was zapraszam do tego. I pozdrawiam, życzę szczęśliwego nowego roku i cześć, do później.